Cześć i czołem, mole książkowe. Nie było mnie tu bardzo długo, więc głowa po prostu pęka mi od nieopowiedzianych książek. Dlatego będzie wybuch, prawdziwy wydawniczy Bajraktar. Książka, antologia opowieści futurystycznych Utopay. Ona powstała, gruby kaliber jak widzicie, ale to zaleta. Powstała w zaledwie 4 miesiące i spowodował to Daniel Odija, znany słupski i nie tylko słupski pisarz. Daniel Odija miał 4 miesiące, żeby namówić 25 innych pisarzy do napisania opowiadań, żeby je przeczytać, żeby je zredagować i jeszcze żeby je opowiedzieć Wojtkowi Stefańcowi. To drugi odpowiedzialny za to dzieło. Wojtek Stefaniec, grafik, nocami i dniami malował to, co mu Daniel Odija opowiedział. Panowie znani są nie tylko w Polsce z powieści graficznej trylogii Bardo. I właśnie oni, te dwa nazwiska, Daniel i Odija i Wojciech Stefaniec, to był warunek powstania tej książki. Taki warunek postawił jej wydawca, tajemnicza instytucja finansowa. Utopay, Pay, płatności. To jest o płatnościach. No cóż, nie po to daje się taki temat 25 wybitnym pisarzom, żeby pisali o, nie wiem, kartach do bankomatu albo pieniądzach. Oni piszą o wartościach. To jest całe nasze uniwersum, cała nasza współczesność, wartości, które są przeliczane na pieniądze, ale to są prawdziwe wartości. Fantastyczna rzecz. Ja czytam sobie co jakiś czas jedno z tych opowiadań. Parę nazwisk, proszę bardzo. Mamy kryminalistę Chmielarza, mamy Dukaja, mistrza powieści science fiction, mamy pana Kazdebka od powieści dla dzieci, jest pan Kuczok, dwaj panowie Miłoszewscy, jest też na przykład pan Żulczyk i pan Rak. Fantastyczne nazwiska, fantastyczna książka, dobra robota Danielu i Wojtku. Cóż wam powiem, czytajcie, więcej już opowiadać nie będę. Czytajcie i zaglądajcie na mojego bloga. Do zobaczenia.